czternastego października obchodzimy Święto Edukacji Narodowej. W imieniu wszystkich uczniów pragnę powitać dyrekcję naszej szkoły, wszystkich nauczycieli oraz pracowników oświaty. W tym szczególnym dniu pamiętamy również o naszych nauczycielach emerytach, którzy pracowali w naszej szkole.
W tym dniu mamy okazję złożyć wszystkim nauczycielom nasze podziękowania za przekazaną wiedzę i trud włożony w kształtowanie naszych serc i umysłów.
Swoją wdzięczność pragniemy wyrazić poprzez program artystyczny, który obrazuje krótkie scenki z życia szkoły, a wstępem do naszych inscenizacji będzie piosenka wykonana przez uczniów.
Kochani goście, dziś was witamy na przedstawienie. Już zapraszamy, będzie na pewno dobra zabawa. A my na koniec bijcie nam brawa. Wznieśmy swe ręce wysoko w górę i pomachajmy do siebie czule. Występem teraz się przywitamy, na górę. Już zaczynamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Te kulki proszę podnieść. Te te proszę tu postawić. Tam jeszcze są. Widzą. Sprawdzam obecność. Adamczyk Tola.
Jestem.
Peksa Aleksander.
Jestem, panie profesorze.
Lizus Tomasz.
Obecny.
Łobuz Krzysio. Łobuz Krzysio!
Jestem.
Przypomnijcie mi proszę, co było na dzisiaj zadane.
Zadane było wypracowanie na temat moje ulubione zwierzę.
Moim ulubionym zwierzakiem jest kotka. Kotka urodziła we wtorek dwa kociaki.
Czy to już koniec? Czy to nie za mało?
Myśmy też się zdziwili. Poprzednio miała ich pięć.
Dość! Trója! Proszę, niech przeczyta teraz Beksa.
Ja wolę, żeby pan sam przeczytał.
Dobrze, przynieś zeszyt.
To wypracowanie jest nawet dobrze napisane. Kto je napisał? Twoja matka czy twój ojciec?
Nie wiem, proszę pana, ja już wtedy spałem.
Aha, no to dla mamy lub taty szóstka, a dla ciebie pała. Siadaj. Kto jeszcze chce przeczytać, co napisał?
Ja, proszę pana, ja.
Ty? Ciebie bym już powyżej uszu, gdyby był twoim ojcem przez tydzień. Już bym cię nauczył.
Ale że przecież jeszcze nic złego nie zrobiłem. A zresztą, dobrze, proszę pana, porozmawiam o tym z moją mamą. Na pewno się zgodzi.
No tego już na pewno za dużo. Lizus, przeczytaj mi swoją pracę domową, niech się trochę odprężę.
Dobrze, proszę pana, czytam. Chciałbym bardzo mieć własne zwierzę, ale mama na żadne nie chce się zgodzić. Ale gdyby się zgodziła, to byłaby to złota rybka. Byłaby ona nie tylko moim ulubionym zwierzakiem, ale i pana spełniałaby nasze marzenia i byliśmy, bylibyśmy wtedy bardzo, ale to bardzo szczęśliwi.
Pięknie! Szóstka. Powinniście z niego brać przykład. Siadaj, piszemy temat lekcji. Nasze domowe zwierzęta.
A mam psa Fafika.
My mamy kanarka.
U cioci jest akwarium z rybkami.
A my mamy kurczaki, ale w zamrażarce.
Mi, to odpowie mi. Nauczyciel dziś na wszystko odpowiedź ma. Nauczyciel dziś na wszystkim dobrze się zna. Nauczyciel dziś pomoże, doradzi mi. Piosenkę zaśpiewa mu dziś. Nauczyciel dziś na wszystko odpowiedź ma. Nauczyciel dziś na wszystkim dobrze się zna. Nauczyciel dziś pomoże, doradzi mi. Piosenkę zaśpiewa mu dziś.
Z lekcji biologii przeniesiemy się na krótko na lekcję matematyki. Nauczyciel, jak to zwykle na początku lekcji bywa, sprawdza obecność i...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, jest was troje, jednego dzisiaj nie ma. Czekajcie, już są wszyscy. Łobuz, dlaczego się spóźniłeś?
Bo jak szedłem do szkoły, to napadł na mnie uzbrojony bandyta.
O Boże, dziecko, czy ci się nic nie stało?
Owszem, owszem, zabrał mi zeszyt z pracą domową. Skandal.
Dosyć tych fantazji, siadaj, masz spóźnienie. Dlaczego nie siadasz?
Bo tata wczoraj mi podpisał dzienniczek.
Zobaczymy, co będzie jutro, jak dzisiaj wpiszę ci uwagę. Siadaj. A teraz zadanie. Słuchajcie uważnie. Jakie działanie trzeba zastosować, żeby z czterech desek zrobić osiem? O, Beksa, co za niespodzianka.
Trzeba zrobić piłowanie, proszę pana.
Cisza, co za bzdury wygadujesz. Dam ci jeszcze jedną szansę. Masz osiemnaście jabłek. Zjadłeś dwa, to ile ci zostało?
Nie wiem, wczoraj liczyliśmy na śliwkach.
Humor lekcyjny można by mnożyć długo, lecz dziś jesteśmy po to, by złożyć wszystkim najlepszym, wszystkim pracownikom szkoły najlepsze życzenia, a na ręce pani dyrektor złożyć wiązankę kwiatów. Łobuz, podaj kwiaty. A skąd ty je masz?
Od sąsiadka z ogródka.
A czy on o tym wie?
Tak, właśnie mnie goni po całej szkole.
To oczywiście kolejny żart. Kwiaty są legalne. A więc wszystkiego najlepszego. Stoliczka zaczarowanego, co spełni wszystkie marzenia i sny.
A wyrazem naszych życzeń niech będzie piosenka.
Kto największe serce ma, kto opuścił swoich wad, kto z nas wie, kto z nas wie, kto dziś już wie, jaki ważny jest dzisiejszy dzień. Kto największe serce ma, kto opuścił swoich wad, kto z nas wie, kto z nas wie, kto dziś już wie, jaki ważny jest dzisiejszy dzień. To dzień edukacji narodowej, dzień nauczyciela i dzień kobiet. Każdy wszyscy doceniamy, jak wspaniałych nauczycieli mamy. Kto największe serce ma, kto opuścił swoich wad, kto z nas wie, kto z nas wie, kto dziś już wie, jaki ważny jest dzisiejszy dzień. Kto największe serce ma, kto opuścił swoich wad, kto z nas wie, kto z nas wie, kto dziś już wie, jaki ważny Dzisiejszy dzień za naukę wkładacie, wielkim uczniom życie pokazacie. Dziś chcemy podziękować, z każdym bukiet kwiatów podarować. Kto największe serce ma, to o uczniów swoich dba. Kto z was wie, kto z was wie, kto dziś już wie, jaki ważny jest dzisiejszy dzień. Kto największe serce ma, to o uczniów swoich dba. Kto z was wie, kto z was wie, kto dziś już wie, jaki ważny jest dzisiejszy dzień.